Jest już dostępny kwietniowy numer Stasia. Kwiecień rozpoczyna się najważniejszym świętem w Kościele – zmartwychwstaniem Pana Jezusa. Wszystkim naszym czytelnikom życzymy, by Wielkanoc umocniła ich wiarę, dała radość i nadzieję. Kwiecień to także święto Miłosierdzia Bożego. Siostra Zofia przybliży je dzieciom w opowiadaniu pod tytułem Zaufać kierowcy. Wyjaśni, co znaczy Jezu ufam Tobie i nauczy odmawiać koronkę do Bożego Miłosierdzia. ósmego kwietnia obchodzić będziemy Dzień Świętości Życia. To piękne i ważne święto ma nam uświadomić, jak cenne jest życie człowieka od chwili poczęcia. W Stasiu przeczytacie tekst na ten temat. W numerze sporo miejsca poświęcamy książkom. Czytanie to przecież wspaniała przygoda. Pobudza wyobraźnię, pozwala podróżować, poznawać nowe miejsca i ludzi, a także cały czas czegoś nas uczy. Ze Stasia dowiecie się, jak powstaje książka, jak możemy ją oprawić i co to są moliki książkowe. Na deser mamy dla Was grę planszową pod tytułem Wyprawa do biblioteki. drugiego kwietnia przypadnie kolejna rocznica śmierci wielkiego Jana Pawła drugiego. Nasz rodak, święty papież, uczył miłości do Pana Boga, Ojczyzny i każdego człowieka. W Stasiu przypominamy ostatnie dni Ojca Świętego pośród nas. W numerze także komiks, krzyżówka, konkurs z nagrodami, nauka angielskiego, podróże i wiele innych atrakcji. Wydawnictwo Świętego Stanisława zachęca dzieci do lektury.